Hej, siema wszystkim, tu Kamruz. Taki krótki filmik informacyjny odnośnie przyszłości mojego kanału. Fakt faktem jest taki, że strasznie go zapuściłem. No zresztą to widać. Pierwszy przykład, jak y, moje konto zostało poblokowane przez prawa autorskie. Zrobiłem nowe. Z jedenastu tysięcy widzów zostało trzy tysiące. Ogólnie wyświetlenia pod filmikami. Przyczyną jest tego, przyczyną są tego straszne przerwy, dwutygodniowe minimum. Niektóre były nawet... Moja największa przerwa była do trzech miesięcy. No niestety to nie była konkretnie moja wina, tylko różne losowe przypadki, złośliwość rzeczy martwych, coś się psuło, kup-, zreperowałem, kupiłem nowe, drugie się popsuło, tego typu. Mała możliwość, kiepska możliwość nagrywania u mnie w domu. No, wiele czynników na to wpłynęło, no ale bądź co bądź faktem jest, że jeżeli youtuber nagrywa i widz go znajdzie, zaczyna oglądać, to się do niego przyzwyczaja. Jeżeli taki youtuber przestanie nagrywać przez jakiś czas, robi sobie przerwę, taki widz się odzwyczaja i szuka innego youtubera, zostawiając martwego suba albo po prostu dając unsuba. W moim przypadku udało się to strasznie odczuć. Moim głównym punktem kanału był, było League of Legends. Grałem od połowy bety, no to ile, to ile lat już to grałem? cztery lata. Jakoś całkiem dobrze szło. Dużo wyświetleń było, widzom się podobało, bo na YouTubie prezentowałem wtedy jak dość wysoki poziom. No ale no z tym koniec. No, gram właśnie tego Lola od powyżej czterech lat. Znudziło mi się, po prostu mam tego dość. Ile razem, ile czasu można grać w tą grę? Niektórzy potrafią się przy tym utrzymać, no nie, nie, nie należy do takich ludzi. Poza tym jest jeszcze wiele innych czynników, które mnie zniechęcają, na przykład to, że no, są, pojawili się youtuberzy polscy, którzy grają dużo lepiej ode mnie na poziomie diametru, już nawet chyba Taoczin przegonił mnie skillem, mój skill opadł. No, nie wiem. Poza tym kiedyś na przykład pod filmikami Zola było po sześć tysięcy wyświetleń, no teraz ile jest? tysiąc pięćset po tygodniu. No, kwestia tego przyzwyczajenia widzów, o którym wspominałem. Strasznie zapuściłem kanał, myślę, że nie ma sensu tego prowadzić dalej, jeśli chodzi o League of Legends, dlatego postanowiłem zmienić tematykę kanału. Skupię się na Team Fortress dwa. Strasznie mi się ta gra spodobała, jest wiele do niej map, róż-, różnego rodzaju podejście do tej gry można inaczej. Jest wiele klas, które każda z, każdą z klas można grać zupełnie inaczej. Jest to strasznie urozmaicone, strasznie fajna gra i myślę, że to się bardzo fajnie ogląda. Poza tym porównując filmik z Lola ostatni, który wrzuciłem, ma tysiąc siedemset wyświetleń, kiedy z Team Fortressa ma tysiąc dwieście. Biorąc pod uwagę popularność League of Legends a Team Fortressa, to i nie jest taka duża różnica. To jest całkiem dobry win-, wynik, jak na mój obecny poziom rozwinięcia kanału. Myślę, poza tym na YouTube jest strasznie mało materiałów na polskiej scenie z Team Fortress dwa, więc myślę, że to dobry pomysł. Poza tym teraz się ferie zbliżają, będzie dużo wolnego czasu, będę miał dużo czasu na nagrywanie. Montaż tego Team Fortressu trochę zajmuje czasu, no ale jak mówię, ferie się zbliżają.
I myślałem o tym, żeby postawić własny serwer z Team Fortress dwa, żeby tam grać z widzami i ogólnie mieć stały serwer do gry. Z dobrze wgranymi pluginami i w ogóle ze wszystkim. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Na pewno to wzmocni, nie wiem, więzi pomiędzy moimi widzami. Będzie jakaś wspólna gra, poza, no dużo częstsza niż poza czasami weekendowymi streamami, które się też rzadko zdarzają. Myślę, że to dobry pomysł. Problemem jest tylko, jak zapłacić za hosting, gdyż ja no, nie mam żadnego przychodu. Więc poza tym też mam swoje potrzeby, no i jeżeli dostanę pieniądze, no to nie starczy mi na serwer. Ale jest bardzo <laughs> wszystkim znany sposób, w którym możemy łatwo zdobyć te pieniądze na serwer i sobie pograć razem. Jest to portmmo, wszystkim dobrze znany. Pomyślałem, że pod każdym filmikiem z Team Fortressa do czasu ferii, może nawet po, e, bym wrzucał jakiś link, reflink do rejestracji darmowej gry i gdyby któryś z was, drodzy widzowie, zarejestrował się w tej grze oraz potwierdził e-mail, no do mojego konta na portmmo by wpłynęła ileś tam, ileś tam złotych. Ziarnko do ziarnka mogłoby się ładnie uzbierać na parę miesięcy sprawnego, dobrego, wytrzymałego hostingu, żeby na przykład nie było lagów na serwerze. Serwer, jak już mam stawiać, to musi być dobry. Niestety to trochę kosztuje. Jakby się tak zebrało trochę tej kasy z portmmo, na parę ładnych miesięcy, może nawet na rok, by serwer wytrzymał. Jeżeli by nawet się jakimś cudem zdarzyło, że widzowie byli na tyle hojni, hojni, że ilość zebranych pieniędzy by przekroczyła fundusz na serwer, zawsze był, ta, tą nadwyżkę mógłbym przeznaczyć na przykład na kupno dysku twardego. Strasznie by mi się to przydało, ponieważ, no, jak już wspominałem, były straszne przerwy. Dlaczego? No, na przykład po powrocie ze szkoły mam tak około godzinę czasu na nagrywanie. Strasznie dużo, nie? Eee, no ale nawet jeśli, powiedzmy, nagram sobie godzinę jakiegoś let's playa, no to zajmuje mi się miejsce na dysku powiedzmy sto giga. Zależy jaka gra graficznie i w ogóle. No i zanim to wszystko zmontuję, no to trochę czasu minie. Ale ogólnie powiedzmy mam sto giga przeznaczone na dysku, co jest naprawdę mało na nagrywanie. Zapełni mi się to, nie mogę dalej nagrywać. Najpierw muszę pomontować, potem powrzucać i w ogóle wszystko. Gdybym miał drugie, przez co nie mogę sobie robić dużych zapasów odcinków. Gdybym miał dysk twardy, mógłbym zrobić sobie duży zapas odcinków i nawet gdybym na przykład, nie wiem, padła mi, padł mi dostęp do internetu, no cokolwiek by padło, rodzice by postanowili nie pracować, by zostali w mieszkaniu, by mi cały czas wrzeszczeli, jak to kiepsko powiesiłem spodni. E, wtedy bym miał zapas materiałów, no i bym codziennie wrzucał po odcinku, nie robiąc sobie przerw, nie udupiając swojego kanału, jak to zrobiłem w przeszłości. Cóż, myślę, że ten pomysł jest bardzo dobry. Ogólnie z Team Fortressem, z serwerem, nie wiem. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Myślę, że to nie kosztuje was żadnego wysiłku, a wspólnie będziemy mogli sobie pograć na własnym serwerze polskim. Bardzo dobry pomysł moim zdaniem. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się. Pa, pa.